O, słodkich snów, kochana. Czas na koszmarki. Pobudeczka! Nie! O, o, to tylko sen. Pobudeczka! A, pora się zebrać. A, serio? Muszę je umyć. Poranna kąpiel! Myju, myju, myju! A? <laughs> Ha, gotowe! Teraz suszymy. Ha? O, a co to? A? Twój największy koszmar! <laughs> Fu, jeszcze coś się zapcha. Nienawidzę tego. Dawaj! Auć! Strasznie ich dużo.
Córcia!
Ha? O, lepiej to wyrzucę.
Córcia, widziałaś moje okulary? U, co ty robisz?
Twoje okulary?
Jaki fajny misiek. <laughs> Daj pogłasiać. O, o, mogę go sobie wziąć?
E, misiek? E, co?
O, taki puchaty.
O, naprawdę ich potrzebujesz.
O, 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 dzięki. O. U, uchyda.
E, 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 sorki.
U.
Muszę się rozczesać. A, o, hmm, czas się ogarnąć. A, o nie, skołtuniły się. O, muszę to naprawić. Dawaj pełną moc. Feel pretty, oh so pretty. Oh, I feel pretty, oh so pretty. O, chyba wystarczy. <laughs> Dziękuję. O, muszę się uczesać. Co za koszmar. Chodź tu, prostownico. Idealne rozwiązanie. O, hmm? Ha?
Matko dziewczyna, takie długie, ale takie piękne.
A? A? <laughs> Perfekcja. Mięciutkie i ogarnięte. O, wiadomość od Archiego. O, chcę iść na randkę. Ha, pewnie, że pójdę. <laughs> O, Archie. <laughs> Ha, głupie włosy. Hmm. Dajcie mi go zobaczyć. Muszę je ogarnąć. Gumki do włosów. Znajdźmy pasującą. A? E, e, co? E,
Niespodzianka, pachnę kwiatami?
e, e.
<laughs>
O, wykorzystam jej małą część.
Co? Nie, czekaj, żartowałem, żartowałem!
Tylko końcóweczkę. Ale elastyczna. Nieźle. A? Oby utrzymała moje włosy. O tak! Ale mi urosły. Jestem jak roszpunka.
O, o, wiadomość! A, o, już niedługo. A, o, ta kiecka się nada. A, mm, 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 a.
Mam cię.
Puszczaj! No weź!
<laughs>
Puszczaj! O, zaplątałam się! O, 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 tata, pomożesz mi z zamkiem?
Coś nie tak, córeczko? Pewnie, że pomogę. Mm? Nie ruszaj się i wdech. U, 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 u. O, cóż, nie skapcie się. O, jeszcze chwila. I już, córciu.
O, dzięki, tatku. Ha?
Nie ma sprawy.
Idziemy dalej. A, moje ulubione buty. Na randki najlepsze są obcasy. A, uważaj! Bardzo, bardzo, bardzo je lubię. <laughs> I już. A, a, a. Serio? Au, auć, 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 au! Jak to możliwe? No już, wyłaźcie mi stąd! Hmm.
Mm, co jest, córciu?
Utknęłam, tata! Nie mogę ich wyjąć z buta!
O, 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 moja koszulka.
A, a. Auć!
O, Chloe.
O, wolność! A, o, a, sorki, tatku.
Mm, spoko. Pięknie wyglądasz. Przebiorę się. Mm, mm.
O. Ha? O, muszę ogarnąć paznokcie. O.
Odrobinę koloru. Yeah. <laughs> O, będziesz błyszczeć. O, a, aha, a, co? Hmm, nie. O, co za pech. O, o, o. A, o, o, nie mogę popsuć manikiuru. Mm, mm, no dalej. A, a, to powinno zadziałać. A, wow, o, hej, skarbie.
Cześć, kochanie. Możesz teraz rozmawiać?
Tak.
Do zobaczenia za trzy godziny.
A! Jej! A? Moment. O, o, muszę wyglądać idealnie. Ale... O, mm, a, nie poddam się. Co? Szampon też jest pusty? Dostanę to, czego chcę. Ale dobrze. To jest to, co lubię. Hmm. A, a, o! Trochę będzie szczypało. A, moje oczy strasznie pieką. Nie mogę ich otworzyć. A! Auć. O, o. Wszystko okej, nic mi nie jest. Hmm, co dalej? A, do dzieła! Mm, mm. A, a, o, o, a, A, auć! A. O nie! A, mhm. Co to ma być? A. Hej! <laughs> Fu! E, Nie mogę wyciągnąć!
E, o, e, widziałaś moje okulary?
E, fu.
Wow, ale urocze. O, a, o, o. E, co jest?
E, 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 no dalej! Woo! Hej, mm, nie, to trwa za długo! Aha, aha. A, a, a psik! Ha? A, o, o nie! O, muszę to naprawić! O! O.
Proszę.
Proszę, zadziałaj, proszę!
A? A?
A, a wow!
O tak.
Ech, teraz nadchodzi najlepsza część. A? Gdzie ja jestem? O! Nie! O, o. E, e, no dalej! Wszystko okej? Okay? Hmm? O, magazyn modowy! Tego mi było trzeba! O, wow! Chcę wyglądać jak ona! O, a. Jestem gotowa. Mm, będę zniewalająca. Hej, kochanie! A.
O, ale jesteś piękna.
A. Ach, wiem. Mm. Mm. O. O, co jest? A, co ja zrobiłam? To okropne! O, o, nie mogę się tak pokazać. Naprawię to. Teraz. Hmm, zróbmy to. Mm. Mm. Tak. Podoba ci się ten kolor? A. O, jest super! O! Ale przydałyby się małe poprawki. Tak, Loki, to będzie coś. Sprawię, że będziesz piękna. <laughs> Hej! Ach, jesteś piękna!
Jej!
<laughs> O, och, ukochany.
Widzimy się za godzinę.
Ach, on już na mnie czeka. Hmm? A? A! Eee, hmm? Salon piękności? E, hmm, kto może mi pomóc? Kochana, ja ci pomogę. O, ha. O, ha, a, o, a, a, hmm? O, boli! A, co dalej? Czas zabłysnąć! Ha, a, e, a. Hmm, zrobię z ciebie gwiazdę, kochana! Ha, idealnie! A, o, A, a co? Podoba ci się? Wspaniale. Następna. Och, nigdy więcej tam nie pójdę. Och. Wolność! A? Co? Chyba słyszałam wołanie mojej przyjaciółki. A, ona mnie potrzebuje. Co się stało? O kurczę. Hmm. Wytrzemy to, kochana. O, o, ale byłam brzydka.
E, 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 e.
Za dwadzieścia minut mam randkę. Pomogę ci. Będziesz piękna. Wow. O, o. Ej. Zaraz to naprawimy. Hmm? O, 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 o tak, pozbędziemy się tego brzydkiego pryszcza. Mm. Mm. Wow, zadziałało! <laughs> Kolejny krok.
Hmm?
Ha? O, trochę się spóźnia.
Ha? Zobaczmy. Ha? Hmm. Spróbuj tego.
Raz, dwa, trzy!
Ha? A! Hmm? O! O. No dalej. O, o, oby bardzo nie bolało. A, ostrożnie! Gotowe. Są gładkie. Ha? Hurra! Musimy działać dalej. O, hmm? O, e, pozbądźmy się tych krzaków. I gotowe. Wow! Chodźmy!
O, o.
O.
A, właśnie tego szukałem. Hmm? Oho. E, fuj. O, o, Emily! Ehm!
Huh? Hmm? Uh, o. Może ten? Huh? Huh? Ha? Hmm, uh, huh? O, ale swędzi! Uh, mm, bardzo swędzi, już nie mogę. Uh, zdejmuję to. Uh, huh? Uh, uh, dalej, dalej! Znalazłam! Uh, auć! O, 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 wow! Tak lepiej. Mm, mm. Gdzie on jest? Mm, mm.
A hej!
O, hej!
Ale jesteś piękna.
O.
A.
Usiądź.
A, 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 o nie, ale śmierdzę!
Au.
O, poczekaj chwilkę, proszę.
O, okej. Okay. O, o, o. Co jest? O, a, a. O, o. Teraz jestem czysty, super!
O, o, muszę coś zrobić. O, o nie! O, a, a, a. O, a, hmm, skończył się. A. Hmm? Jeszcze coś zostało. I ostatni szlif. A, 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 yeah. Mm, jestem gotowa.
O, no, o, o.
Mm. Aha. Aha. Mm. Już dłużej nie wytrzymam.
Mm, a.
A. Zróbmy sobie selfie.
Tak.
A?
Ha?
Aha.
Ha?
A.
Ha? Ha? A? A? O nie, moje zęby! Myśl, myśl, szczoteczka!
I tak musicie zapłacić.
Aha.
O, ja zapłacę.
Aha.
Idziemy.
A.
Mm. A, a, a. Teraz jesteśmy sami.
A.
Mm.
O, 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 co?
Mm.
O, no.
A, a, a.
A?
Huh?
O, o, niegrzeczne dzieci. O, jesteście gotowi na kolację? Chodźmy do środka.
A,
<laughs>
o, takie piękne i satysfakcjonujące! A co to? <gasps> Kotek? Jaki piękny! Mm, wow! Hej, spójrz!
O, fajne. <laughs> O, o, na imprezkę. Wow, impreza.
Wow, impreza? Ja też chcę pójść! A, a.
Wow, nie dla ciebie, kujonico. Nie martw się. Pomogę ci.
Ja chcę pójść na imprezę!
O, nie martw się, Mia. Wiem, co zrobię. Dobra, zobaczmy.
Pomóż mi!
Fuj, oblech. Hmm. Mam coś dla ciebie. Proszę, weź to.
Co? Serce? E, Okej.
Czarna maseczka oczyszczająca? E, jak się tego używa?
Ech, dobra, pokażę ci. Ech. Powinnaś to wiedzieć. Widzisz? Ech, nieźle.
Uuu.
Gotowa?
Nie!
Nie. Nie.
Aaaa! A, to już?
O, masz rację, przyda się więcej. Perfekcja.
E? O, zadziałało! Okej, ale co dalej?
Dobra. Raz, dwa, trzy. Czas minął, nie ruszaj się.
E, uważaj!
Lepiej teraz nie mów.
E, auć! O, a? O! Moja twarz jest czysta!
No, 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 jestem Mia. <clears throat> Dobra. Następny krok. O, nie. A, nie. Nie.
E, au! A, ała!
Nie. Nareszcie. Dobra, gdzie to jest? No gdzie? Aha. Czas na nieco magii. Okej. Mm. Ooh, I love it when you do it like that.
Co ty robisz?
Yeah. <laughs> Spójrz. Pozwól, że zademonstruję. Czekaj, cierpliwości. A, nieźle.
A, czarne włosy?
Tak, spójrz.
Aha. O!
Są teraz modne. A, teraz czarne oczy. Masz gdzieś kosmetyczkę?
Oczywiście!
Dobrze. Co my tu mamy? Ty jakaś dziwna jesteś. Co? Odtwarzacz? O. Ach, właśnie tego mi trzeba. Hono tu do mnie.
E, co ty robisz?
Aha. Następny krok. Tyle, myślę, wystarczy na cienie do powiek. Aha. Zrobię cię na Wednesday.
E, jesteś pewny, że to zadziała?
Jestem twoją jedyną nadzieją. Zresztą mówiłem, że wiem, co robię. A teraz mua.
A, mm, mm.
Perfekcja. Sama zobacz.
Jesteś pewny?
Oczywiście.
O, wow! Jestem taka piękna!
Teraz nowe ciuchy.
Mm, wow!
E, <laughs> e, upsik.
Nie masz czegoś czarnego? O. Co to za zapach?
Hmm. Hmm.
Strasznie dziwny zapach.
O! O!
Coś się jara.
<coughs> Urocze babeczki!
Nie, nie jedz tego!
Ale ja jestem głodna!
Spokojnie, wstań.
Była tylko czarna!
Ha. Właśnie, spójrz! Trzeba ci czarnej kiecki.
O! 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 Ale czemu?
Spójrz! Musimy je nieco przyjarać. Nie. Tada! Znacznie lepiej.
Mm, wow! Czarna kiecka! A, to co robimy dalej?
Hm. Hm. Lecimy na imprezę. Wiesz, co mam na myśli.
Totalnie ziom.
Bądź spoko. O, wow!
<laughs> O!
<laughs> O, ty spójrz!
Wow!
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 Jesteś boska! Ta je!
Chodźmy na imprezę!
<laughs>
A co ze mną? Hm, mniejsza. Hmm. Wow. Hmm. Przystojniacha. Heja.
Aha, jaki on uroczy!
Hej, sister. Co? No.
Hej!
Okej.
A?
No weź, pójdź i zagadaj do niego. Nie wstydź się.
Nie, nie, nie!
Mm.
O, nie mogę!
No, dobra.
Mm. O.
Mam pomysł.
Mm. A?
Wygrasz to, wygrasz jego.
O, na pewno?
No pewnie.
A? A? O?
Zaczynajmy.
Mm.
Uuu, niech spojrzę. Uuu, rośnie.
O! U, a, wow, jaki długi! O!
A oto plan. Kujonka, to ty ulega przemianie.
Hmm?
Robimy cię na gotkę, a ty wygrywasz pokaz.
Hmm?
I jego serce.
Hmm? Huh?
Nie rozpraszaj się.
Auć!
Więc zrobimy cię na bóstwo.
Hmm.
Pokazać ci sztuczkę? Hmm, tak. Mhm. To będziesz ty. Kano tu.
Huh? Huh? O!
Zobaczmy. Mm.
<laughs> Huh?
Wypróbujmy coś.
Uh.
Przyda nam się to. Deszczyk.
O, wow! Już wiem! Widziałam to w poradnikach makijażu. Jej! Będę błyszczeć! <laughs> I...
No to nakładamy. Oj, wyczuwam tu świetną przemianę. Głęboka czerwień będzie jak znalazł. Pasuje do mojej cery? Nie czas na takie zmartwienia.
Mm-hmm. Dziewczyno, co to jest?
Ładnie, nie? <laughs>
Nie mogę z tobą. Zmyj to.
Teraz lepiej?
Zacznijmy od podstaw. A? O.
<laughs> Łaskocze!
Nie ruszaj się. A. <laughs> No, świetnie. <laughs>
O, serio? Chcę zobaczyć! A? Wow! Jestem piękna!
A ja genialne.
Mm.
Mam pomysł.
Co?
O, weź to.
E, Okej, dzięki.
Nie, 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 nie. Uh.
Huh?
Nie tak szybko. Obczaj to. Smoknij butelkę i sprawdź, czy dżin z niej wyjdzie. <laughs> A teraz...
Huh? O! Mm, mm, mm. O, dziękuję!
Nie ma za co. Sprawdźmy. Usta zrobione, teraz oczy.
O, a co to?
Hmm?
Aha.
Przestań. Uuu, co chcesz? Dobrze. Oko za oko. <laughs> Czego się nie robi dla siostruni? Operacja zakończona. Proszę.
A, o, dziękuję! E, e.
No i?
Tada!
Co?
Hmm, sprawdźmy to. <laughs>
Dziewczyno, czemu jesteś taka... Czekaj! O? Mam pomysł! Dobrze, że zawsze mam przy sobie narzędzia. Jak prawdziwy zawodowiec.
Mm, auć! O, o, o!
Nie ruszaj tymi pięknymi oczętami. A teraz wypełniamy. Ha? Pamiętaj, ruch oznacza ból, kochana. I...
O, jak wyszło? A, wow, są perfekcyjne! A, zaraz. Hmm, czegoś brakuje, nie?
Sprawdźmy naszą listę. Ha? Oczy zrobione, teraz czas na włosy. Co? Nie piszę. Czekaj chwilę. Wiem. <laughs> Słuchaj, a co ty robisz?
O,
Dawaj to. Skup się, spójrz.
mm.
Znalazłem to.
A, co to jest?
Wow, zobacz, z tego jest zrobiona moja dusza. <laughs> Porządnie mieszamy.
A?
A, trzymaj mocno.
Hmm.
Mhm. Daj mi to.
A? Au! Co ty wyprawiasz? Zwariowałeś? A!
Wyluzuj, sis, robię cię na bóstwo.
A? O, nie wierzę! Spójrz!
A, czad. <gasps> Czekaj, czekaj.
A?
Hmm, niech pomyślę. Hmm. Hmm. Musimy coś z tym zrobić.
Chyba tak. O, mam gdzieś lakier. Hmm, zobaczmy. Który będzie najlepszy? Odpowiedź żaden. Hmm, nie mam żadnego czarnego. Hmm. A? Ała, zobacz, boli.
O, jesteś genialna.
Hmm.
A, gotowa?
Naprawdę? O, nie, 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 czekaj!
Nie. O?
Spójrz!
A?
A? <laughs> Może użyjemy tego, co?
Hm, masz szczęście.
O.
Nie powtarzajcie sztuczki z szufladą, dzieciaki. My tylko udajemy. Spójrz, gotowe.
O, wow! A co z drugą?
O, puściusieńko. Mhm.
O, o nie!
A, hmm. Hmm? Hmm.
Hmm?
Buu! Hmm? Serio?
Buu!
Mniejsza.
W sumie to nawet nie bolało.
Na szczęście znalazłem drugi. <laughs> Co to?
A?
Chyba dochodzi z piekarnika. Aha.
A? O, otwórz! Hmm? <laughs> Cała się zwęgliła. A?
Myślisz o tym samym, co ja?
Myślisz o tym samym, co ja? <laughs>
Tak. O?
A, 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 a,
Raczej nie. Skup się. Hm. Wiesz, czego ci brakuje?
a, o, o, Archie!
Ciuszków. Mhm.
O, dzieci oglądają.
O, o. Teraz pokażę ci, jak się gotuje. Ustawiamy temperaturę. A teraz czekamy. Gotowe. Wyciągamy i patrzymy, jak wyszło. Uuu, elegancko. Przymierz.
Ha? Wow! A? Wyglądam jak Wednesday? A?
Hmm. Sprawdźmy. O, tak, dziewczyno, rządzisz. Kto jest bóstwem? Ty.
Co myślisz?
Wow, perfekcja. Jesteś gotowa. Idziemy.
A? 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 Ale jasne! Co? Wszyscy tu są!
A to czego tu? Eee, nie. Nie.
Hmm?
Buu!
Wychodzę stąd!
Dasz radę. Zacznij tańczyć.
Mm, Okej.
Dajesz, dajesz, nie przestajesz. Co je? Wciągnij ich wszystkich w swój mrok.
Koniec.
Tak!
Tak!
<laughs> Muszę zagadać.
Jej! Uhuhu, jej! Udało się!
Udało ci się! To dla ciebie. O, idzie tu.
Dziękuję! Ha?
Powodzonka. Cześć, mała. Fajne ruchy.
A, serio? Podobało ci się? A?
No, ten, może pójdziemy na spacer.
A, pewnie!
A?
Poczekaj!
A.
Sałata? Poszła! Czekaj, a gdyby tak... A?
Mniam.
Hmm.